Dziś po drugiej stronie kamery pokażę Wam dziś moje biurko, moją organizację biurka. Teraz wstanę i pokażę Wam moje krzesło. Moje krzesło jest z firmy e, Mrówka. Jest takie zielone. E, dobrze, więc tutaj mam mój laptop Samsung. I on jest na takiej podkładce antypoślizgowej i ona też e, zapobiega temu, żeby się po prostu przegrzał. Tutaj jest moje lustereczko. Tutaj jest organizer, w którym mam swoje produkty do ust. I się nie dziwcie, że nie mam i o esów, ponieważ wykorzystałam swoje ostatnie dwa i będę Wam y, pokazywać y, w następnym filmiku moją recenzję o i o esach. Tutaj jest mój podkład. Tutaj mam takie różne sobie bransoletki. Wszystko. Tutaj jest taki mój um, organizer na y, różne mazaki. A tutaj jest takie pudełeczko, y, które było, przepraszam Was, muszę je otworzyć. Y, I tutaj mam różne rzeczy plastyczne. Czyli jakieś tam ozdoby na jajka i tak dalej. Dobrze, czyli to wszystko z góry. Teraz przechodzę do tej szufladki. Tutaj mam y, takiego pączka nadgryzionego i mleko. Tutaj takie naklejki. Tutaj mam różne szmargały. Y, jakieś tutaj mój piórnik, masełko do ciasta, tutti frutti, pieniądze. Tutaj mam y, moją y, lampkę i moje tutaj takie, o. Tutaj jest moje lekarstwo. E, Tutaj jest mój, e, moje, jak to się mówi, e, nożyczki. Tutaj jest też oznakowane lody i takie tutaj lizak. I tutaj mam różne takie rzeczy. Na przykład naklejki, gry, bloki techniczne, koperty. I powiem Wam jeszcze jedną, jedną krótką informację, ale to na koniec filmiku. I tutaj y, y, są moje wszystkie takie słuchawki i farby i długopis. Tutaj, jak każdy wie, mam swoje książki. I tutaj mam książki szkolne i tam jeszcze zeszyt.
I teraz krótka opowieść na koniec filmiku. Jeżeli chcecie, aby był y, sezon maratonu y, z plasteliną, to zostańcie ze mną i dajcie mi łapkę w górę albo łapkę w dół lub dajcie mi komentarza. Czekam na Was. Jeżeli chcecie maraton z plasteliną, dajcie kom- pod komentarzami i zostawcie łapkę w górę. Więc pa! Do następnego filmiku.